Przemienienie Jezusa. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Podczas modlitwy zmienił się wygląd jego twarzy, a jego ubranie stało się lśniąco białe. Rozmawiało z nim dwóch mężczyzn. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się w chwale i mówili o jego odejściu, które miało się wypełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotra i jego towarzyszy zmógł sen. Gdy się obudzili, zobaczyli jego chwałę i obydwu mężczyzn stojących przy nim. Gdy tamci odchodzili od niego, Piotr, nie wiedząc co mówi, odezwał się do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, drugi dla Mojżesza, a trzeci dla Eliasza. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Kiedy wchodzili w obłok, ogarnął ich lęk. A z obłoku rozległ się głos: On jest moim synem wybranym. Jego słuchajcie. Po tym, jak odezwał się głos, Jezus został sam. Oni zaś zachowali milczenie i w tamtych dniach nikomu nic nie mówili o tym, co widzieli. Idziemy na pole namiotowe, zapraszam. Złapmy sobie tutaj chronologię, kontekst, on jest, on jest tutaj dość ważny. Jak mam wrażenie, w większości przypadków mówię, kontekst jest ważny. Jesteśmy po wyznaniu Piotra które miało miejsce w Cezarei Filipowej tak na północy też dzisiejszego Izraela i teraz wyznanie oczywiście wyznanie Piotra w którym on mówi ty jesteś mesjasz syn Boga żywego odpowiada na to pytanie Jezusa za kogo ludzie mnie uważają i potem następuje pierwsza zapowiedź męki i zmartwychwstania Jezusa więc można powiedzieć Piotr dobrze zinterpretował tożsamość Jezusa, a potem dostał bardzo mocny strzał, i uczniowie dostali mocny strzał, że Jezus umrze, będzie zamęczony, odejdzie z tego świata, zostanie zabity, więc można się załamać. W innych Ewangeliach mamy tam jeszcze oczywiście to Zejdź mi z oczu, szatanie, to takie napominanie przez Piotra, ale to co jest istotne, właśnie po tych wydarzeniach następuje ten moment przemienienia. Jezus zabiera trzech uczniów ze sobą. I, I ukazuje się, można powiedzieć, w swojej chwale. Można powiedzieć, że na, to, na ten komunikat pod tytułem Umrę, nakłada komunikat pod tytułem Ej, to nie jest koniec. Jestem, jestem synem Bożym, rzeczywiście. W sensie, moja tożsamość jest bardzo mocno związana z rzeczywistością nieba. Tak, można powiedzieć, że to jest takie potwierdzenie bardzo trudnego nauczania, które, które dostali. Mówią nam niektórzy historycy, że mogło to być, mógł to, mogła to być Góra Tabor, a Góra Tabor znajduje się w Galilei. No ale jeżeli to wyznanie Piotra miało miejsce w Cezarei Filipowej, miało miejsce na północy, no to Tabor trochę daleko. Inna sprawa, że na Taborze, na taborze w tamtych czasach był fort Rzymian, więc trud trudno jakby przypuszczać, że, że tam mogło to mieć miejsce, jakby ten teren był dość tak wojskowo dobrze tam zabezpieczony. Natomiast prawdopodobnie tutaj to jest bardziej prawdopodobna wersja, że jest to góra Hermon i Cezarea Filipowa, gdzie miało miejsce to wyznanie Piotra, On, ona jest u podnóży góry Hermon i dzisiaj ta góra, no to są wzgórza Golan, to jest taki bardzo rozległy masyw, no, miejsce geograficznie bardzo gorące politycznie, bardzo gorące w tej chwili miejsce sporne pomiędzy Libanem, pomiędzy Izraelem, Syrią. A co ciekawe, Hermon to jedyny dzisiaj w Izraelu ośrodek sportów zimowych. Więc być może na górze przemienienia dzisiaj jest właśnie ten wyjątkowy, jeśli chodzi o Izrael, o ośrodek sportów zimowych. Łukasz jako jedyny z synoptyków zauważa tutaj, że przemienienie ma miejsce w kontekście modlitewnym. Mamy tutaj napisane, że w trakcie modlitwy ukazali się Mojżesz i Eliasz, że ta, ta chwała ogarnęła Jezusa w trakcie modlitwy. Tylko u Łukasza to jest zaznaczone. A uczniowie co w tym czasie robili? Zgadnij. już żeby spali. No kojarzy się to trochę oczywiście z ogrodem oliwnym też, też myślę, W sensie te, też mieliśmy wtedy modlitwę, no, a uczniowie... No tak, ucięli sobie drzemkę. Znaczy, w tych takich kluczowych, ważnych momentach mam wrażenie... Wychodziły z nich śpiochy. Nie wiem. W takich obciążających chwilach organizm czasem się wyłącza. Kurczę, może to... Ma, jest to jakieś być może wytłumaczenie, bo to brzmi głupio wręcz. No kurczę, jak to spali? Ten cały klimat górski jest tutaj zachowany też w tych postaciach, no bo Mojżesz to góra Synaj, Eliasz to góra Choreb. Generalnie ludzie, którzy są ludźmi gór, świę, świętych gór, można powiedzieć, górale. Tak tu się spotkali ze sobą tacy górale Biblijni, można powiedzieć, tak. <ścoughs> też Łukasz, jakby Łukasz nam tutaj rysuje wiele szczegółów tego wydarzenia, właśnie w odróżnieniu od innych Ewangelii synoptycznych, bo kolejnym istotnym szczegółem jest temat rozmowy Jezusa z tymi właśnie góralami, z, z Mojżeszem i z Eliaszem, którzy symbolizują tu oczywiście prawo i proroków. No, z tymi górami to my sobie tutaj tylko tak śmieszkujemy, być, być może za bardzo sobie śmieszkujemy. Prawda? Temat rozmowy. Tylko u Łukasza jest on zaznaczony. Tematem rozmowy jest śmierć Jezusa. Jest to, co się stanie w Jeruzalem już niedługo. No, i jak to się stało, że Piotr odkrywa w sobie duszę Biwakowicza? Tak byśmy mogli zapytać. Nie mogę, po prostu to jest niesamowite. Okej, okay. znacie święto namiotów? Być może słyszeliście kiedyś o święcie namiotów? Egzegeci. No, podpowiadają nam, że bardzo możliwe, że Piotr odniósł tę sytuację do święta namiotów. Z namiotami skojarzył mu się Mojżesz. Bardzo możliwe, no bo święto namiotów właśnie jest odniesieniem do tej wędrówki Izraelitów przez pustynię i do tego, że oni żyli w namiotach. No ale jakby w całej tej scenerii, w tej, w tej scenie przemienienia, no, Piotr to proponuje, kiedy tamci już odchodzą. Tak sobie wyobrażam, że Mojżesz mógł powiedzieć: Sorry, Piotrze, ale ja już się w namiotach namieszkałem. Także dziękuję bardzo. Mnie to śmieszy wewnętrznie, ale wydaje mi się, że generalnie to, to wcale tak śmieszne nie jest. Tam jest taki obrazek z takim kotem, i tam jest: I'm cringe, but I'm free. I to było trochę coś takiego. Okej, okay, poważnie. Gdy pojawia się głos Boga, Boga Ojca, w tej scenie znikają już Mojżesz i Eliasz. Ich już nie ma. I to jest takie zaznaczenie, symbolika tej sceny, która pokazuje, że Jezus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. I teraz wszyscy protestanci, no właśnie, co tu jakieś święty hopcowanie, co to ma być? Nie, nie będziemy tego dalej ciągnąć tego wątku. Jeżeli ktoś chciał się, chciałby się włączyć, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Podoba Ci się treść tych filmików? Jeżeli tak, możesz wesprzeć moją pracę, klikając w link do wsparcia, który jest w opisie tego filmu. Twoja łapka w górę, twoja subskrypcja, twój komentarz pod tym filmem też będzie dla mnie ogromnym wsparciem, świetnym feedbackiem. Bardzo na to czekam i zapraszam Cię do tego.